Cześć, mam do was wiadomość z ostatniej chwili. Oficjalnie został pokazany nowy mob, na którego będziemy mogli oddać głos w tegorocznym głosowaniu na moby. Jest to Sniffer, czyli po polsku wąchacz. Jest to starożytny i wymarły mob, którego jaja można znaleźć w skrzyniach podwodnych ruin. Aby go wykluć, należy postawić jajo na suchym lądzie i zaczekać, aż się wykluje. Jego ekskluzywną funkcją jest znajdowanie starożytnych i niespotykanych już nasion w ziemi. Jedną z nowych roślin możemy zauważyć na samym filmie promującym moba. Czy właśnie dzięki niemu nadarzy się okazja, aby znowu dodać nowe drewno? Ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tym mobem, gdyż w końcu pojawi się wiele nowej i bujnej roślinności w Minecraft. Pozostaje tylko jedno pytanie. Z jakimi mobami będzie konkurował Sniffer? Tego dowiemy się już wkrótce, a jeśli chcesz być na bieżąco z nowościami, a takowych w najbliższym czasie będzie naprawdę sporo, to zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał. Dzięki za oglądanie do końca. Cześć!